Cześć, tu EzoDres i Alchemia.
Dzień dobry.
<laughs> Wiadomości światowe. <laughs> Bo dzisiaj jest niedziela, jak zwykle kiedy kręcimy.
Bo dzisiaj niedziela.
3 dni temu została zatrzymana flota rasy, której ja nie znam, jak się nazywa w ogóle, trójkątnogłowych, bardzo wysokiej inteligencji.
Bardzo.
Więcej ty zaraz powiesz.
Ja?
Tak, o nich.
Nic nie będę mówić.
Zaraz coś będzie mówić. Przeszli na siłę przez 3 portale, ale zostały im jeszcze 3 portale do przejścia i zostali zatrzymani na szczęście, bo chcieli tutaj przyjść, zrobić przed tym całym końcem świata szybkie zamieszanie. Prawdopodobnie byliby tu około pół roku i by zrobili bardzo dużo szkód, zabierając ze sobą to, co tam chcieli sobie wziąć.
Tak, produkty z Biedronki.
<laughs>
<laughs>
Chcesz coś dodać?
Nie.
O.
No co mam powiedzieć? No tak było, no.
No, to takie wiadomości może będziemy na bieżąco kręcić.
No, to jest takie... Co?
Może takie wiadomości...
Jak na bieżąco takie...
No na bieżąco będziemy...
W niedzielę? <laughs>
Cześć!